Dzień dobry. Poranny Dom Kultury Fundacji Tu Obok zaprasza na Pigułkę na dezinformację. To cykl 5 podcastów, w których Ewa Hadrian będzie rozmawiała z ekspertami na temat dezinformacji w obszarze klimatu. Serdecznie zapraszam do wysłuchania wszystkich.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Naszym gościem jest pani doktor Agnieszka Krzyżewska, adiunkt w Katedrze Hydrologii i Klimatologii Instytutu Nauk o Ziemi i Środowisku, Wydziału Nauk o Ziemi i Gospodarki Przestrzennej Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie. Pani doktor, czy lubi pani spoglądać w niebo?
Uwielbiam chmury, to jest w ogóle moja ulubiona część meteorologii i klimatologii. Ja już od dziecka uwielbiałam patrzeć na chmury i w ogóle bardzo się cieszę, że mieszkamy sobie na planecie, na której istnieją chmury.
A zatem możemy zachęcić naszych słuchaczy i powiedzieć: popatrz w chmury, co zobaczysz?
Po pierwsze, mamy kolory nieba. No, wszyscy mówią, że niebo jest niebieskie, ale jeżeli spojrzymy na nie na przykład o świcie czy o zmierzchu, widzimy, że te kolory są bardziej czerwone, pomarańczowe. Również w ciągu dnia to niebo nie jest takie super błękitno-niebieskie, ono czasami jest bardziej biało-niebieskie, czasami takie blade. Jeżeli jesteśmy gdzieś wysoko w górach, to to niebo potrafi przyjąć kolor taki aż prawie, że ciemno-niebieski, taki granatowy. Tak jest.
Granatowy, taki cudownie granatowy, mówimy bez świateł miasta.
Tak, taki cudownie granatowy. Tak, to też.
No i pojawiają się chmury. Chmury, które są też bardzo różne. Z dzieciństwa pamiętam takie, mówiło się, popatrz na baranki na niebie, jak płyną.
Mhm. Tak, to są chmury wypiętrzające się, chmury typu cumulus, cumulonimbus, które są takie jak takie kalafiory, <laughs> można powiedzieć. Czasami w piękne letnie dni mamy tak zwany cumulus humilis, to już taka łacińska nazwa, czyli taki cumulus pięknej pogody. To są właśnie te takie obłoczki niewielkie, białe. Natomiast jeżeli mamy dużo wilgoci, odpowiednie warunki, to one zaczynają nam rosnąć, wypiętrzać się. Ich podstawy są takie bardzo ciemne, mocno zarysowane i chmury mogą się przekształcić, właśnie te chmury, w chmury burzowe, które sięgają prawie granicy tropopauzy. Ich górna część zamarza, no bo te są zbudowane z kropelek wody, z kryształków lodu, no i mogą się przekształcić w burze, które przynoszą nam bardzo gwałtowne zjawiska, jak właśnie błyskawice, grad, silne porywy wiatru, silne opady deszczu i tak dalej.
Są nawet łowcy burz.
Są łowcy burz, zgadza się.
Pani też do nich należy?
Nie, ja ich obserwuję na Facebooku, bardzo, bardzo lubię ich obserwować, ponieważ ja uwielbiam burze. <laughs> I tak jakby w Lublinie mamy około 25 do 30 burz w ciągu roku. Natomiast problem jest taki, że te burze do nas dochodzą bardzo już osłabione takie. I o ile mam kolegów, właśnie koleżanki z innych uniwersytetów, z Uniwersytetu Toruńskiego, z Uniwersytetu Łódzkiego czy Wrocławskiego. Oni mi pokazują takie piękne zdjęcia burz i takie te gwałtowne są burze, a do nas, jak już ta burza przejdzie linię Wisły, to już zdąży się wypadać, osłabnąć, no i tylko tam przez chwilę zagrzmi, 5 minut popada i to jest taka burza.
Zatem prawdą jest to, co kiedyś usłyszałam, że w Lublinie nie ma prawdziwych burz, że Lublin tak jakby obrzeża Lublina czy miejscowości, tereny pozalubelskie te burze mają, a samo miasto Lublin z uwagi na swoje położenie nie ma tych burz. Pięknych, gwałtownych, jeżeli można powiedzieć, że burza jest piękna.
<laughs> <laughs> Ja uważam, że burza jest piękna, ale to z moich obserwacji wynika, że tak, że na przykład na obrzeżach gdzieś tam Roztocze na przykład ma przepiękne szlaki burzowe, tam przechodzą i tam mogą być te bardzo gwałtowne burze i one tak jakby troszeczkę idą gdzieś na południe bardziej, a no tak jakoś w Lublinie, no oczywiście zdarzają się silne burze, jeżeli przechodzi front i no raz nawet jedna burza zniszczyła nam stację meteorologiczną kilka lat temu na Placu Litewskim. Natomiast no, zdarzają się bardzo rzadko.
Pozostajmy w chmurach. Pytanie, czy człowiek może stworzyć chmurę?
Może. Człowiek może stworzyć chmurę, odkąd mamy samoloty, statki, które w wyniku spalania paliw kopalnych wydzielają m.in. dwutlenek węgla i parę wodną, mogą tworzyć tak zwane smugi kondensacyjne. Najlepiej to widać na samolotach, czyli generalnie przelatuje samolot na niebie i widzimy właśnie taki ślad, taką smugę. I w 2017 roku Światowa Organizacja Meteorologiczna zmieniła atlas chmur. Atlas, który obejmował klasyfikację chmur właśnie z podziałem na różne rodzaje, gatunki, odmiany, na różne piętra i dodała do nich właśnie chmury stworzone przez człowieka. Te chmury to są chmury szczególne, chmury typu homogenitus, czyli wytworzone przez człowieka, i homo mutatus, czyli chmury, które zostały wytworzone przez człowieka, ale przekształciły się tak jakby w inne, czy połączyły się na przykład z innymi chmurami.
Człowiek stwarza chmury, człowiek potrzebuje tego, aby stworzyć chmury?
Generalnie stwarza, ja bym powiedziała, trochę bardziej przez przypadek, no ponieważ chcemy latać samolotami, chcemy podróżować do różnych ciekawych miejsc. Czasami podróżujemy dla przyjemności, czasami w celach zawodowych, no ale ponieważ bilety lotnicze są coraz tańsze, tak tych samolotów na niebie jest coraz więcej. Zresztą możemy sobie zobaczyć na Flight Radarze, ile tam właśnie tych samolotów w danej chwili jest w powietrzu. To jako tak jakby niechcący w wyniku spalania paliwa lotniczego za samolotem ciągnie się taka chmura.
No dobrze, pytam o to nie bez powodu, czy człowiek ma taką potrzebę stwarzania chmur, bo byłam kiedyś fanką takiego serialu, powstał w latach 60., Rewolwer i Melonik, później miał swój remake w latach 90. Piękna pani meteorolog walczyła z człowiekiem, który chciał sterować pogodą, czyli właśnie stwarzał chmury, które zalewały duże miasta, powodował po prostu pewne zmiany, no dzisiaj powiedzielibyśmy zmiany klimatyczne, a wtedy mówiło się zmiany pogodowe. Chodziło o to, żeby rządzić światem. A zatem możemy takie rzeczy robić? Robimy? My jako ludzie?
Nie aż na taką skalę, <laughs> to znaczy generalnie jak na razie to tylko fantazja, natomiast możemy na przykład, jeżeli mamy chmurę, możemy ją zasiać, czyli tak jakby rozpylić nad nią jodek srebra i doprowadzić do kondensacji i sprawić, żeby spadł deszcz.
Czy to tylko fantazja?
Żeby właśnie z tej chmury, załóżmy, spadł deszcz.
A zatem możemy sobie pomóc, na przykład przy jakiejś długotrwałej suszy.
No i możemy sobie troszkę pomóc. Możemy sobie troszkę pomóc i no, takie rzeczy gdzieś tam są na małą skalę, oczywiście nie na skalę jakąś tam ogólnoświatową, ale na jakąś małą skalę są robione.
A te smugi kondensacyjne, wróćmy do nich. Na temat smug kondensacyjnych powstało już wiele mitów, wiele fake newsów, wiele, powiedziałabym, legend, które właśnie wskazują na ingerencję człowieka w tworzeniu tych smug.
Tak, ja przygotowując się do tego programu właśnie poczytałam sobie bardzo wiele różnych teorii, mitów, teorii spiskowych, właśnie o co w ogóle chodzi z tymi smugami kondensacyjnymi. Więc generalnie smugi kondensacyjne po angielsku to są contrails, tak się nazywają. Natomiast według tych właśnie różnych takich mitów, teorii, no to mamy jeszcze chemtrails, czyli takie smugi chemiczne, które, i tutaj te teorie bardzo się mocno różnią od siebie. Jedne mówią, że mają nam zniszczyć zdrowie, czyli rozpylane są jakieś różnego rodzaju substancje szkodliwe dla człowieka. Ja jestem fanką fantastyki, więc szczególnie mi się podoba teoria z nanorobotami, które rozpylamy i one wnikają do naszego organizmu i kontrolują nam umysły, kontrolują nam zdrowie. Czytałam też bardzo ciekawą teorię, że chodzi o to, żeby zmienić pH gleby, żeby tylko określone rośliny wytworzone przez określone firmy mogły się rozwijać, natomiast wszystkie inne naturalne nie. No i właśnie też dochodzimy do tych zmian klimatu i do pogody.
A za tym wszystkim stoi polityka, polityka, pieniądze, bo myślę, że źródłem tych właśnie fake newsów, o których pani doktor przed chwileczką powiedziała, no właśnie mają źródło w takim rządzeniu człowieka światem.
<laughs> No tak.
Tak, no generalnie chyba chodzi o to, żeby przejąć władzę nad światem, tak, i rządzić światem, zmianami klimatu na przykład, że i tutaj dwie sprzeczne teorie, jedna, że właśnie chemtrails powodują te zmiany klimatu, a inna właśnie mówi, że mają przeciwdziałać tym zmianom klimatu, a jakby skutki te chemiczne to są takie skutki uboczne, o których się z jakiegoś powodu nie mówi.
Chęci rządzenia.
Wydaje mi się, że one zostały tak dosyć mocno zainspirowane różnymi badaniami związanymi z pogodą, tymi właśnie jak już no, były samoloty do badania na przykład huraganów, czy chmur, czy jakieś takie przeloty, czy jakieś właśnie różnego rodzaju tego typu rzeczy. To było takie w pewnym sensie źródło, zwłaszcza że no to głównie tam w Stanach Zjednoczonych nie wszystkie informacje były ujawniane, więc ludzie sobie bardzo dużo dopowiedzieli. Wydaje mi się, że też takim źródłem może być to, że musimy stosować opryski na różnego rodzaju uprawy.
Tak.
I teraz jak ludzie widzą, że leci taki samolot, prawda, robi te chemiczne opryski i na przykład wybijane są jakieś tam pasożyty czy grzyby, które żyją na tych roślinach, no to prawda, jeżeli leci samolot tak wysoko i zostawia za sobą smugę, to na pewno ta smuga spadnie i też ma jakieś działanie, no bo po co to by inaczej było robione. Gdzieś jeszcze czytałam o tym, że były tam zdjęcia czy filmy z różnego rodzaju samolotów, pokazane takie właśnie rozpylacze chemiczne, coś takiego. No jak ja czytałam troszkę o tym więcej, no to tam zwykle okazywało się, że to jest na przykład woda do badania różnych obciążeń, czy właśnie no różnego rodzaju jakieś tam badania naukowe, natomiast na taką skalę, no nawet jakby, no nie, jeżeli ktoś faktycznie miałby taki, no tak na taką skalę, no to no nie byłby w stanie tego zrobić.
A gdyby ktoś chciał poczytać na temat smug kondensacyjnych, czy jest dostępna literatura, czy naukowcy, tacy jak pani, uniwersyteccy, ale nie tylko uniwersyteccy, poddają to jakiejś analizie, mówiąc, nie bójcie się tych smug, bo to jest element naturalny, który w zasadzie nam nie zagraża. W zasadzie, bo powiedziała pani, że jakiś wpływ na klimat i środowisko te smugi mają.
Zgadza się. Bardzo zachęcam do zapoznania się z różnego rodzaju literaturą naukową. Może to bardziej jest tak jakby kwestia popularno-naukowa, a wielu naukowców tak jakby właśnie się tym zajmuje.
Tak, bo my jesteśmy laikami, więc my potrzebujemy takiej bardzo prostej opowieści.
Tak. Mhm. Na stronie takiego czasopisma Obserwator IMGW jest bardzo fajny artykuł właśnie o smugach kondensacyjnych, o chemtrailsach jest wyjaśnione, dokładna jest analiza spalin, co się znajduje w tych smugach kondensacyjnych, czy jest to szkodliwe, czy nie. To zachęcam, to jest pierwsze źródło. Drugie źródło to jest strona, taki portal nauki o klimacie.
Tam oni rozwiewają różne mity związane z klimatem. Między innymi też właśnie, ponieważ to są fizycy atmosfery, bardzo dokładnie tłumaczą, dlaczego czasami smugi kondensacyjne zostają na niebie, dlaczego czasami znikają, dlaczego się układają w kratkę, dlaczego czasem się łączą z innymi chmurami, czasem ich nie widać, a czasem są bardzo, bardzo wyraźne. I jeszcze z tego, co pamiętam, bodajże Greenpeace miało też bardzo obszerny artykuł na swojej stronie, wyjaśnienie dotyczące właśnie tych takich smug kondensacyjnych, chemicznych, tych chemtrailsów i tak jakby oni też bardzo ładnie wyjaśniają cały mechanizm tego powstawania i skutki tego typu rzeczy. Więc to mi się wydaje, że to są rzeczy, od których naprawdę warto by zacząć. Jeżeli będziemy szukać informacji, to warto szukać w takich sprawdzonych źródłach, czyli nie tam, że ktoś sobie na blogu napisze albo ktoś udostępni post jakiejś dziwnej.
Tak. Chodzi o instytucje, które są wiarygodne.
Tak, także warto właśnie tutaj sprawdzać tego typu informacje, tego typu źródła, no trzymać się tych oficjalnych źródeł, no i nie wierzyć w to, co ktoś tam napisze w internecie, a ktoś inny to rozpropaguje.
Mhm. Te smugi kondensacyjne długo utrzymują się na niebie?
To zależy, to znaczy generalnie bardzo wszystko zależy od warunków atmosferycznych, jakie tam panują. Samoloty przelatują mniej więcej na wysokościach, no to 10-11 kilometrów nad ziemią. Tam już panuje bardzo niska temperatura. I teraz oczywiście w zależności od tej kombinacji temperatura i wilgotność, ale bardzo, bardzo upraszczając, jeżeli jest sucho, to z samolotu tak 99% tych spalin, które się wydobywa, to jest właśnie dwutlenek węgla i para wodna. I jeżeli jest sucho, to one nam zamarzają.
Czy to jest ten ślad węglowy?
Tak. Tutaj też mówimy, że w związku z tym, że samoloty jednak emitują tego dużo dwutlenku węgla, więc jest takie bardzo, bardzo malutkie ziarenko prawdy, że te smugi kondensacyjne wpływają na klimat, ponieważ emitują dużo właśnie tego dwutlenku węgla.
Mhm.
Natomiast z tej pary wodnej tworzą nam się, tak ona nam kondensuje, albo się zamienia w kropelki wody, ale częściej w kryształki lodu. I jeżeli jest sucho, to to wyparowuje i znika. Natomiast jeżeli jest wilgotno, ta smuga zamarza i utrzymuje nam się długo na niebie. Zgodnie z klasyfikacją chmur my możemy powiedzieć, że mamy chmurę właśnie stworzoną przez człowieka, jeżeli ona utrzymuje się dłużej niż 10 minut. To jest taka granica przyjęta przez Światową Organizację Meteorologiczną. I czasami my widzimy te chmury na niebie, że one właśnie tak jakby te smugi kondensacyjne, i one się na przykład potrafią rozpłynąć. Tak jakby rozszerzają się, zajmują coraz większą powierzchnię nieba.
Mhm.
Czasem łączą się z innymi chmurami. Czasem, i to też właśnie jedna z teorii właśnie dotyczących właśnie tych chemtrailsów mówi, że jeżeli są w kratkę, to znaczy, że tu były te takie regularne przeloty.
Mhm, mhm, mhm.
Nie, po prostu tyle samolotów lata nad nami, że no muszą się ich trasy jakoś tam przecinać.
Mhm.
I jeżeli na danym obszarze panują takie warunki, to te smugi, tak jak mówię, zamarzają i utrzymują się dosyć długo.
A zatem można powiedzieć, że tak, smugi kondensacyjne nie szkodzą naszemu zdrowiu, nie mają wpływu na klimat, nie są wytwarzane specjalnie przez człowieka.
Zgadza się. Natomiast ja bym się tylko nie zgodziła z jedną rzeczą, że smugi kondensacyjne nie wpływają na klimat. To znaczy wpływają i to w dwojaki sposób, może nie tak jak myślimy, że właśnie chcemy zmienić pogodę, tak zalać jakieś miasto czy wywołać jakiś kataklizm, tylko po pierwsze ten dwutlenek węgla, o którym wspominałam, natomiast druga rzecz to jest to, że chmura, która się wytworzy, działa tak jakby, można powiedzieć, że ona wchodzi do bilansu promieniowania, bilansu energetycznego tego układu Ziemia-atmosfera. I chodzi o to, że jak ona jest biała, to ona zajmuje dużą powierzchnię nieba, to odbija promieniowanie słoneczne, które do nas dociera. W związku z tym tego promieniowania dociera mniej. Tak się dzieje w dzień. Natomiast w nocy chmury działają w ten sposób, że nie pozwalają ciepłu z Ziemi wypromieniować w kosmos, tylko po prostu to jest zwracane do Ziemi. No i generalnie przez to mamy cieplejsze noce. Więc generalnie tutaj tak jakby powinniśmy pójść w tym kierunku, że owszem, te smugi kondensacyjne wpływają na klimat, głównie tutaj to dwutlenek węgla i albedo, czyli ilość tego promieniowania odbitego do padającego. Czyli no chmury jak są białe, tak jak śnieg, to prawie tak 90% tego promieniowania odbijają. To tak samo jak założylibyśmy, jest różnica w ciepły letni dzień pomiędzy tym, czy mamy białe ubranie, czy czarne ubranie. Jeżeli wyjdziemy w czarnym ubraniu w ciepły letni dzień, od razu czujemy, że nam jest gorąco. Białe ubranie odbija promieniowanie, jest nam chłodniej. Tak samo jest z chmurami.
A zatem nie możemy się obruszać na to, że jesteśmy rozliczani ze śladu węglowego.
Myślę, że nie.
Bo teraz są takie postulaty, aby mniej latać samolotami, żeby ten ślad węglowy był mniejszy, a żeby się przesiąść na bardziej ekologiczne, na przykład pociągi, już nie mówię o rowerach, samochody nowej generacji. Czy to ma sens?
Generalnie tak, ponieważ dwutlenek węgla jest gazem cieplarnianym, który powoduje to, że właśnie część tego promieniowania, która powinna tak uciec z Ziemi i tak Ziemia powinna być w stanie takiej równowagi cieplnej, jest zatrzymywana. I przez to właśnie mamy wyższą temperaturę. No i tak jakby już, no ale nie chcę wchodzić, bo to dosyć długi, skomplikowany cały mechanizm. <laughs> Musiałabym o tym mówić chyba z godzinę. Natomiast generalnie tak uważam, że powinniśmy ogólnie, jeżeli nie musimy to mniej latać samolotami, wybierać inne środki transportu. Na przykład ja dzisiaj przyszłam na kijkach Nordic Walking tutaj z Czechowa. <laughs> Także
Pomyślmy o tym. No trudno byłoby tymi kijkami pójść na przykład, przejść z Lublina do Portugalii, bo chyba zabrałoby nam to cały urlop.
zgadza się.
No ale można pomyśleć, że niekoniecznie samolot, może jednak coś innego.
No jeżeli byłaby bardzo dobrze zrobiona taka skomunikowana europejska na przykład sieć pociągów, takich szybkich, które by, no nie wiem, tak 400 kilometrów na godzinę zasuwały, no to <laughs> tak i byłyby tańsze, może to przede wszystkim byłyby tańsze od samolotów, to wtedy jest to pewna alternatywa i myślę, że sporo osób mogłoby taką ścieżkę wybrać. No na przykład jeżeli są organizowane konferencje naukowe, konferencje związane ze środowiskiem, z meteorologią, z klimatologią, to tam bardzo się zwraca właśnie na uwagę na ten ślad węglowy i na to, w jaki sposób na tą konferencję docieramy.
Tak, ja też się spotkałam z tym, na przykład Erasmus, a myślę, że tutaj pani mogłaby to potwierdzić, promuje docieranie do konkretnych miejsc środkami innymi niż samolot.
Samolot, tak jest, to prawda.
Proszę o tym myśleć, tu zwracam się do naszych słuchaczy, nie tylko w czasie wakacyjnym, ale również w codzienności, wybierając takie, a nie inne środki transportu. Reasumując, smugi piękne, czy należy ich się bać, czy raczej myśleć o nich w kontekście, co możemy zrobić, aby niekoniecznie było ich tak wiele na naszym niebie.
Generalnie smug kondensacyjnych nie należy się bać, tak? One nie zawierają żadnych jakichś szkodliwych dla nas substancji chemicznych. Mogę na pocieszenie powiedzieć wszystkim osobom, które jeszcze tak nie do końca wierzą, że te smugi są bardzo wysoko. Zanim one, to nie jest tak, że widzimy nad naszą głową i ona zaraz na nas spadnie. My żyjemy zanurzeni w takim wielkim oceanie powietrza. Powietrze ma bardzo duży opór. Wystarczy wystawić rękę, jak jedziemy samochodem i czujemy, że ten opór powietrza jest bardzo duży. No to proszę sobie wyobrazić takie mikroskopijne kropelki wody, aerozole, cokolwiek by to nie było, no one nie są w stanie przezwyciężyć, tak spaść tyle kilometrów na ziemię w tym samym miejscu, w które je widzimy. One się rozpraszają, prawda, jeżeli już, to nie spadną nam na głowę, tylko gdzieś, jeżeli już, to bardzo, bardzo dużo dalej, chociaż to jest też no, dosyć mało prawdopodobne. Natomiast no, proszę pamiętać, że w atmosferze, wyżej zwłaszcza, jest bardzo dużo prądów powietrznych. Mamy prąd strumieniowy, który zasuwa 100 km na godzinę. <laughs> Więc jest to bardzo silny wiatr i to wszystko się tam właśnie rozprasza, rozwiewa. W tej atmosferze, no można powiedzieć, że nam ginie, że to nawet jeżeli, absolutnie nie twierdzę, że coś takiego jest, ale jeżeli to tak, żeby uspokoić osoby, które się z jakiegoś powodu tego boją, To jest to tak małe stężenie, że w ogóle to my nawet tego nie zauważymy. Także nie należy tych smug się bać, raczej właśnie patrzeć w niebo i myśleć sobie, że no jednak ile tam tego dwutlenku węgla z tego samolotu wyleciało, no i czy my będziemy, czy kolejne pokolenia będą mogły komfortowo żyć na naszej planecie.
Bądź dobrym przodkiem, myśl o tych, którzy przyjdą po tobie, zwłaszcza jeżeli obserwujesz smugi kondensacyjne na niebie.
Tak jest.
Pani doktor, w swoich licznych artykułach naukowych pisała pani o falach upałów, o falach mrozów, o huraganach. Najliczniej pisała pani o upałach. Badała pani na przykład upalne lata w Lublinie.
Mhm.
Były takie super upalne lata w Lublinie i pisała pani o wpływie na przykład tych upałów na turystykę wielkomiejską. Bada pani klimat. Czy z takimi ekstremalnymi upałami w naszym klimacie, w naszym regionie, w naszym mieście będziemy się mierzyć w następnych latach?
Niestety tak i to coraz częściej. Ogólnie w naszym regionie takie scenariusze zmian klimatu, takie prognozy z takich głównych zagrożeń to są właśnie fale upałów, są absolutnie na pierwszym miejscu, susze i paradoksalnie powodzie. Czyli generalnie, że takie ekstremalne, tak, tak jest.
Takie ekstremalne historie pogodowe, klimatyczne.
Tak jest. No i generalnie niestety tak jakby te fale będą coraz dłuższe, będą przychodzić coraz wcześniej, będą coraz bardziej intensywne, czyli te temperatury będą w czasie tych fal upałów coraz wyższe i no niestety może to pociągać za sobą konsekwencje nie tylko po prostu, że rezygnujemy z jakiejś aktywności, bo jest za gorąco, na przykład żeby wyjść na rower albo gdzieś tam sobie pobiegać, tylko no będzie się to wiązało ze zwiększoną liczbą zgonów, zwłaszcza wśród osób starszych.
To już nie tylko komfort, tylko to jest już walka o życie czasami.
Mhm. Tak, tak. Takie właśnie zagrożenie, zwłaszcza, że jeżeli byśmy tak zobaczyli, ile procent mieszkań w Lublinie jest wyposażonych w klimatyzację, to niestety nie jest to duży procent. Wszyscy mamy kaloryfery, tak? Natomiast klimatyzację niekoniecznie, a na przykład już przyszłe budownictwo może powinno być po prostu zamiast tych kaloryferów robimy klimatyzację, tylko no niestety to też wtedy mamy pobór prądu, pogłębiamy w pewnym sensie no, ten problem, ponieważ klimatyzatory też emitują dużo ciepła na zewnątrz.
I znowu pojawia nam się taka historia coś za coś. Jeżeli chcemy sobie polepszyć jakąś naszą egzystencję, nasz byt, no niestety jest to kosztem też środowiska w jakiś tam sposób. Czy to są takie Dylematy, które nie mają rozwiązania?
To jest trudne pytanie. Niekoniecznie. Mi się wydaje, że na pewno jakieś tam rozwiązanie można by znaleźć.
Mhm.
Na pewno na przykład, co mnie szczególnie boli, to jest ta betonoza, prawda? Nie tylko w Lublinie, ale w tych innych miastach, że zamiast robić dużo właśnie tych przestrzeni zielonych, dużo właśnie parków, nawet takich kieszonkowych parków, czyli na zasadzie, no mamy, no nie wiem, tak likwidujemy dwie placyków właśnie zadrzewionych, rekreacyjnych, na których można, tak mieszkańcy mogą przyjść sobie chwilę, odpocząć, posiedzieć w cieniu, w chłodzie.
Tak. Mhm. Placyków. Mhm.
No takich rzeczy nie mamy, no coraz więcej, tak jakby też osiedla, które się budują, to one niestety no, nie są zaprojektowane z myślą o komforcie mieszkańców, <laughs> tylko o zysku. Tak, to jest niestety problem.
I tutaj trzeba przyznać, że ci, którzy projektowali lubelskie osiedle spółdzielni mieszkaniowej lata 60., tak zwany LSM, mieli pomysł na to, żeby nie tylko ludzie dobrze mogli mieszkać, ale żeby stworzyć im właśnie taką strefę komfortu.
Mhm.
Dużo zieleni, dużo takich skwerów mniejszych i większych, odległości pomiędzy poszczególnymi blokami.
Mhm.
To jest istotne i ważne. I myślę, że w tych następnych latach, gdzie przyznaje Pani, że będziemy się zmagać właśnie z tymi upałami.
Mhm.
O, tu kolejny film mi się przypomniał, tym bardziej polski, Hydrozagadka.
Mhm.
Problem braku wody.
Mhm. Mhm.
Woda znikła w Warszawie.
Mhm. No, zgadza się właśnie. Te stare osiedla, które są projektowane, no to proszę zobaczyć, one mają właśnie dużo przestrzeni, dużo zieleni, mają place zabaw, mają właśnie takie no, trawniki, tak?
Mhm.
Dużo trawników, dużo na nich drzew posadzonych, no mało na przykład miejsc parkingowych, ale za to tak jakby inaczej te osiedla wyglądają, są no takie chłodniejsze, bardziej przyjazne niż tak praktycznie blok koło bloku powciskany, gdzie praktycznie nie ma zieleni, to promieniowanie, które wpada, odbija się od ścian, ściany się nagrzewają i powodują jeszcze podwyższenie temperatury, więc no takie te no, nowe osiedla to już bez klimatyzacji w domu to już no, nie bardzo da się tam funkcjonować.
Tak. Mhm. A pani doktor lubi upały, czy woli pani zimową porę?
Ja zdecydowanie wolę zimową porę. <laughs> Zdecydowanie wolę zimową porę. Także ja na przykład w ogóle mam przez cały sezon zakręcone kaloryfery, bo mi jest zwyczajnie gorąco i śpię, <laughs> tak, i ja na przykład śpię przy otwartym oknie praktycznie zawsze, no chyba że są jakieś super silne mrozy, także okno mam zawsze uchylone i bardzo dobrze się wysypiam, bardzo dobrze mi się śpi w takim chłodnym pomieszczeniu.
Mhm. Możemy sobie rękę podać, tak? A zatem niedobre czasy dla nas nastały.
<laughs> Tak, no i niestety.
Dla tych zimnolubnych.
Tak, niestety idzie jeszcze gorzej. Natomiast nie znaczy to, że w ogóle zimy znikną i że w ogóle ich nie będzie.
Mhm.
Ale właśnie możemy mieć taką przeplatankę, czyli na przykład zima może być ciepła, a potem, nie wiem, w marcu, w kwietniu nagle przyjdą mrozy, tak, czy takie chłody.
A chmury w zimie też są piękne.
Też są piękne.
Chmury zimowe, takie ciężkie.
Tak, to znaczy generalnie w zimie bardzo często mamy te chmury warstwowe, takie właśnie związane z wychładzaniem się powietrza i one tak jakby często nam całe niebo pokrywają. Natomiast w lecie może pod tym kątem chmury są ciekawsze, że są bardziej dynamiczne, one się szybciej zmieniają, szybciej znikają, szybciej się pojawiają, mają ciekawsze kształty.
Tak szybciutko płyną po niebie.
Tak. Natomiast w zimie też możemy obserwować takie różne, różne ciekawe chmury.
Pani doktor, dziękuję bardzo za rozmowę, za spotkanie.
Dziękuję.
No i czego my sobie możemy życzyć jako te zimnolubne, żeby temperatura tego lata nie była zbyt wysoka.
Tak jest. <laughs> Zgadza się.
Dziękuję za